A o co gramy? Bo to też jest ważna kwestia, nie? Pozdrawiam cię, babciu.
Pomachaj, pomachaj do kamery, do babci. <laughs> Dobrze, w takim razie zaczynamy. Witamy Was w kolejnym programie naszego quizu Co ty powiesz? I co? Dzisiaj tematem głównym jesteście wy sami. Adrian będzie odgadywał na temat rzeczy z życia Janka Sobocińskiego. Janek Sobociński będzie odpowiadał na temat Adriana Łyszczarza. No to pierwsze pytanie w takim razie mamy do Janka.
A o co gramy? Bo to też jest ważna kwestia, nie?
Po programie ustalimy.
No i pierwsze pytanie w takim razie jest do Janka. Janek, Adrian Łyszczarz urodził się w Woławie, we Wrocławiu czy C w Oleśnicy?
C. W Oleśnicy.
Gratulacje, bardzo dobrze. Pierwszy punkt dla Janka. Drogi Adrianie, Jan Sobociński był wypożyczony z L K S Łódź do A. Stomilu Olsztyn, B. Gryfu Wejherowo, C. Gry, Gryfu Słupsk.
Odpowiedź B, Gryf Wejherowo.
Znakomicie. Dobrze, Janek, w takim razie pytanie numer trzecie idzie do Ciebie. Babcia Adriana Łyszczarza była prezesem klubu piłkarskiego. Co to za klub? A. Widawa Bierutów, B. M K S Pogoń Oleśnica, C. K S Żurawina.
A.
A.
Brawo, Janeczku, brawo. To jest bardzo dobra odpowiedź.
Dziękuję.
Ile lat była prezesem, pamiętasz, Adrian?
Nie pamiętam takich informacji, ale jeszcze ja pamiętam te czasy, jak była prezesem. Pozdrawiam cię, babciu.
Pomachaj, pomachaj do kamery, do babci. <laughs> Dobra. Jak się wabi pies Jana Sobocińskiego? Wie, wiesz bez odpowiedzi?
Manto. Manto, tak. Dzisiaj go jeszcze widziałem, go głaskałem, także to jest Manto bez...
Bez podpowiedzi.
bez podpowiedzi.
Zgadza się, Janek?
No, zgadza się.
W meczu towarzyskim z Japonią, wygrany cztery jeden, Adrian Łyszczarz zdobył bramkę. A. Prawą nogą zza pola karnego, lewą nogą z rzutu wolnego, głową z piątego metra.
Odpowiedź A. Prawą nogą zza pola karnego.
Która to była bramka Adriana, pamiętasz? Na jaki wynik było?
Na cztery. Jeden.
Zgadza się, Adrian?
Świetna odpowiedź.
A pamiętasz cieszynkę, Adrian? Jaka była?
Na kolanach, ale tam nie była polana murawa i <laughs> powiem szczerze, że więzadła są całe, ale było blisko. <laughs>
Dobrze, znakomicie. cztery jeden wygrany, piękny strzał Adriana, ustalający wynik spotkania. Jan Sobociński urodził się w Łodzi na osiedlu. A. Stare Bałuty, B. Retkinia, C. Stare Polesie.
Wiem, że mieszkał na Retkini na pewno, od małego. Także skłaniam się do tego, że urodził się też na Retkini.
Zgadza się, Janek?
Zgadza się.
Adrian Łyszczarz debiutował w reprezentacji Polski A. U piętnaście, A. U siedemnaście, C. U osiemnaście.
U siedemnaście.
Adrian?
Jest to błędna odpowiedź w reprezentacji U osiemnaście w meczu z Finlandią. Tak jest.
No to nie wiedziałem.
Także teraz mam pytanie takie ważne, żebym mógł sobie przewagę wyrobić,
O, daj coś
Żeby się
nie?
ciężkiego.
odkuć.
Daj coś ciężkiego.
Ale pytanie też jest trudne.
No, to się bój
Kurde,
Ja musiałem, ja
to.
ale trzydzieści trzy procent szans są zawsze, że...
musiałem... No tak, ale ja musiałem dużo, dużo, dużo przeszperać.
O.
Uwaga, Jan Sobociński pierwszy raz w reprezentacji Polski zagrał w kadrze U piętnaście. W której minucie wszedł na boisko? Gra toczyła się dwa razy czterdzieści minut. I pytanie. A. W siedemdziesiątej piątej minucie, B. W siedemdziesiątej dziewiątej, C. W doliczonym czasie gry.
Powiem tak, nie mam pojęcia, ale zawsze mnie uczyli, że jak nie wiesz co, to dawaj C. Także skłonię się do tego, że dam C.
Janek, pamiętasz?
To jeszcze chyba nie był doliczony, to była siedemdziesiąta dziewiąta chyba jeszcze.
To była siedemdziesiąta dziewiąta minuta.
Błąd, także ktoś mnie w błąd wprowadził w tym, że dawaj zawsze na C.
O.
Janek, kto był wtedy trenerem?
E, trener Zaleski.
Pytanie do Janka. Adrian Łyszczarz jedynego gola w Fortuna pierwszej lidze strzelił w starciu z A. Chojniczanką Chojnice, B. G K S-em Jastrzębie, C. Stomilem Olsztyn.
Z Chojniczanką.
Adrian?
No niestety. Ze Stomilem Olsztyn strzeliłem ramkę dającą zwycięstwo.
Jak strzelił? O.
Od ilu lat Jan Sobociński próbuje zrobić prawo jazdy? A. Od roku. B. Od dwóch. C. Nie podchodził, bo się boi.
No nie podchodził, bo się boi, no. Na bank się boi.
Ja się nie boję.
Ale nie podchodziłeś.
Ale nie podchodziłeś.
Ale nie podchodziłem, no nie podchodziłem.
No nie podchodził, bo się boi, a to yy, na pewno to jest pytanie, które jego dziewczyna powiedziała, nie podchodził, bo się boi, no dlatego wiedziałem, że to jest ta odpowiedź. Dziękuję Ci, Dominiczko, że tutaj mi pomogłeś.
O, dzięki, dzięki, że mnie...
Dokładnie, dokładnie tak.
Wygrałem, piąteczka!
Brawo ty.
Dominika, Dominika wskazała tę odpowiedź jako prawidłową. Gratulacje, odcinek wygrywa Adrian Łyszczarz. Adrianie, nagroda za kulisami.
Tak jest.